Chciałam Was wszystkich serdecznie zaprosić na webinar już jutro, dwudziestego siódmego października o godzinie osiemnastej na ważny, trudny temat o znaczeniu genetyki w nowotworach u dzieci. Moim gościem zgodziła się być pani doktor Agata Pastorczak, która jest pediatrą specjalizującą się w genetyce klinicznej. Jest też adiunktem Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii Centralnego Szpitala Klinicznego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Dzień dobry pani doktor.
Dzień dobry pani.
Dzisiaj zapowiadamy, więc chciałam zadać takie pytanie ogólne, będziemy je rozwijać na naszym spotkaniu w, w, w czwartek. Czy genetyka odmienia podejście do leczenia nowotworów i czy rzeczywiście wpływa na wzrost ich wyleczalności?
Aktualnie stosowane przez nas techniki genetyczne dają bardzo rozległy wgląd w, no, w nieprawidłowości w genomie komórek nowotworowych. Nie wszystkie te informacje są dla nas jasne z punktu widzenia kliniki czy biologii nowotworu. Tak naprawdę posługujemy się często pewnym wycinkiem tych informacji w dwojaki sposób. Z jednej strony są to takie informacje, które nam mówią, że pacjent może mieć większe ryzyko wznowy choroby i musi otrzymać bardziej zintensyfikowaną terapię, a z drugiej strony mogą być takie zmiany, które bezpośrednio warunkują wrażliwość na określony lek, substancję chemiczną i wtedy wiemy, że jeżeli pacjent nie odpowiada na leczenie, ma opcję terapii celowanej. Także w tym kontekście posługujemy się najczęściej metodami genetycznymi w diagnostyce pacjentów onkologicznych.
Ten temat poszerzymy na naszym czwartkowym webinarze, na który serdecznie Was zapraszam. Przypomnę, godzina osiemnasta, czwartek, dwudziestego siódmego października. Do zobaczenia.
Do widzenia.